No, nowy odcinek lasu. I zmierzamy w kierunku. Nareszcie coś znalazłem. O, popatrzcie. Lody. Plastik. Ok, to zostawimy, bo to zgnije. Nie wiem, co tu mamy za stworzonko. Zobaczcie. Tu się opłaca. A tu się opłaca to likwidować. I co mamy? O, wiesz co? Żeby nie zgubić kluczy. Udało się. Nareszcie. Nareszcie coś znaleźliśmy. Nie, nie, tu chyba nic nie będzie. Będzie. Albo nie będzie. No. Znalezisko. A muszę przyznać, niemieckie lasy są bardzo czyste. Wyniosłem już kilka reklamówek śmieci z lasów niemieckich, ale to są naprawdę... O, zobaczmy. Popatrzcie. Popatrzcie, jaki piękny. Taka butelka soku. Też weźmiemy, bo nie musi tu leżeć, może to leżeć. No okej. Śmigamy dalej. Dobra, wyłączam się.